Jeżeli nie rozpoznajecie po etykietach, jaki browar mamy dzisiaj na stole, to jesteście usprawiedliwieni, bo to jest zupełnie nowa szata graficzna dobrze znanego browaru.
Dzień dobry, Kociokwik, piwny głos w waszych domach.
A przed nami piwa z browaru Dziki Wschód, który przechodzi całościowy rebranding i bardzo nas to cieszy.
Tak, bo Dziki Wschód, jakby to ładnie ująć, no miał...
Nie da się tego ładnie ująć.
Nie no, spróbujemy ładnie to ująć. Miał trochę, no taki wąsaty wujek na weselu.
Tak, to jest dotychczasowy styl.
Taki kraftowy wujek, który, a zobacz, mam piwo, koń zwalony, haha, tępa dzida, haha. I tak myślisz, okej.
Tak, ja chyba właśnie pierwszy raz zwróciłam uwagę na browar Dziki Wschód przy okazji Tępej Dzidy, bo to była taka nazwa, że sobie pomyślałam, okej, nie chcę mieć nic wspólnego z tym browarem. A szkoda, bo to browar, który robi całkiem niezłe piwa.
No i oczywiście piwo koń zwalony.
Ha, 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 ha.
Ha, ha, ha. Ja rozumiem, że browary kraftowe lubią takie nazwy, że tak czytasz i myślisz,
Że ja mam wrażenie, że bardziej lubiły niż lubią.
tak. Że niektóre browary dalej próbują takie nazwy śmieszkowe wykorzystywać, ale kraft jako całość po prostu chyba dojrzał. No bo te 5 lat temu, jak niektórzy zaczynali, 10 lat temu, jak niektórzy zaczynali, no to byli młodsi. Wstawali rano, nic ich nie bolało. Byli bardziej rozrywkowi wszyscy. A teraz już tylko niektórzy kontynuują afterki po eventach do 5, 6 rano. My nigdy. Jesteśmy za starzy i zbyt spokojni na takie rzeczy.
Nie, <laughs> że chcesz powiedzieć zbyt obolali.
To też.
<laughs>
Po prostu nie lubimy wstawać rano z kacem. Bo to jest bardzo niefajne uczucie.
Nie, oczywiście, że nie lubimy. Dobrze, ale wróćmy do...
Ale wtedy było takie zabawne, kraft był taki ui, uu, ha. A teraz kraft, okej, dobra, mamy piwo, ale <laughs> musimy je sprzedać.
Musimy je sprzedać.
Wszystkie browary, prawie, prawie wszystkie browary, które zaczynały kilka lat temu, urosły. A więc jeżeli 5 lat temu sprzedawało się wszystko na rynku, na którym była połowa, no nie połowa, ale no o wiele, wiele mniej podmiotów niż jest teraz, o wiele mniejsza konkurencja i po prostu wszystko się sprzedawało, bo było tego mało i wszyscy chcieli. A teraz już jest walka. Walka o miejsce na półce w markecie. To jest największy problem, bo czy market będzie chciał zamówić piwo, które nazywa się Koń zwalony?
No, markety <laughs> zamawiają dużo i no co troszeczkę poważniejsze.
Że z drugiej strony jakieś tam, co to, Grażyna Sprężyna czy coś w tym stylu, one...
Browar Waszczukowe, tak?
Tak, one są przecież w marketach i się sprzedają, bo czasami jak stoję przy półce z piwem i patrzę, co jest, no to przychodzą ludzie, o Grażyna Sprężyna, o, wezmę to Grażynie, się ucieszy.
Tak.
Więc tak, no to się sprzedaje.
Zobacz na przykład na etykiety browaru Pinta. Kiedy Pinta zaczynała, Atak Chmielu, to już była nazwa taka, no, taka w miarę poważna, powiedzmy, ale etykiety były takie śmieszne, rysunkowe, nie były specjalnie poważne i zmienili te etykiety i teraz Atak Chmielu praktycznie nie ma etykiety jako takiej.
No tak, ale to jakby to jest zupełnie inny rodzaj piwa, to nie jest...
No tak, ale chodzi mi o to, że wiele browarów zaczynało od czegoś takiego ui, haha, no piwoteka.
No tak.
Miedziana dziewica, pamiętasz?
Tak, pamiętam.
No. Piwoteka już jest poważniejszym browarem. Po prostu browary dorosły, piwowarzy, właściciele dorośli, konsumenci dorośli, rynek dorósł. Już nie da się sprzedawać piwa stojąc w krótkich gaciach i machając rzeczami.
Ktoś tak sprzedawał piwo?
Nie, ale taka metafora.
<laughs>
Trzeba założyć garnitur, mieć ofertę i mieć coś takiego, co przeciętny człowiek mógłby kupić bez zażenowania. Jak sąsiedzi zobaczą, że niesie butelkę,
Tępej dzidy.
no.
Nie, no właśnie miałam problem z browarem Dziki Wschód, tym bardziej, że jest to browar, który przynajmniej od jakiegoś czasu, nie wiem czy od zawsze, robi naprawdę fajne piwa. W sensie smaczne.
Pamiętajmy, że to jest parabrowar.
Dobrze, para browar, który robi naprawdę fajne piwa. Ale jednocześnie nie jestem w stanie się przełamać i <laughs> zamówić piwo o tak głupiej nazwie. Czy nawet mówiąc szerzej, dać zarobić browarowi, który wypuszcza piwo o tak głupich nazwach. No i nadeszła zmiana.
Tak, najwyraźniej nie tylko my tak uważaliśmy, więc jest trwający rebranding, no bo wciąż możecie kupić dzidy i inne takie rzeczy. Ale jak napisali, jesteśmy w trakcie całościowego rebrandingu marki. Odchodzimy od dawnej stylistyki. No bo poza Tępą Dzidą były generalnie nawiązania do klimatów kowbojskich.
Tak, rdzennych mieszkańców Ameryki, ale w sposób żartobliwy.
No.
<clears throat> Tak. No i te piwa, które mamy, to też swoją drogą kolejna zmiana. Browar Dziki Wschód wraca do puszek, bo była już jakaś tam wcześniej próba z puszkami podjęta.
Tak. Tak, wraca do puszek.
No wiadomo, że puszki są lepsze. Etykiety są... Znaczy przynajmniej tamte etykiety były malowane, ale były jakieś takie bardziej charakterystyczne. Natomiast...
No, ja też nie jestem fanką tych etykiet, bo no, umówmy się, cały rynek jest zalany piwami, które mają dokładnie takie same etykiety, tylko inne.
Znaczy, tak, nie dokładnie takie same, ale w tym samym klimacie. Czyli generalnie kolorowe maziaje rządzą.
To była hiperbola. Tak.
Tutaj przynajmniej jest logo, które też jest zredukowane mocno, tak jak to aktualne trendy wymagają. Więc rozumiem, że po prostu będą jakieś tam kolorowe tentegesy, ale na przodzie będzie Dziki Wschód, nazwa prosta, krótka teraz. Zresztą z taką nazwą łatwiej też na eksport. No, myślę, że w Holandii nie zamawialiby piwa Dzika Strzała, Tempa, coś tam, coś tam. A to jest łatwo do wymówienia.
W Holandii jest wielu Polaków, nie zapominajmy.
Weźmy się za piwo, zobaczmy, czy za zmianą etykiety stoi też jakaś ciekawa jakość. Zacznijmy od piwa Nunpa. Mam nadzieję, że to dobrze wymawiam, jeśli nie, to mi poprawcie. W języku Lakota to ni mniej, ni więcej tylko dwa, czyli tyle je potrzeba do tanga. Świeże truskawki, aromatyczna bazylia. I było to jest kooperacja z piwną zwrotnicą, piwo uważane na ich ślub. Ciekawe.
Tak, wybraliśmy dwa piwa z tych czterech do spróbowania, dlatego że łączy je jeden wspólny czynnik, czyli dodanie ziół.
Zioła w polskim krafcie nie są bardzo popularnym dodatkiem.
Wydaje mi się, że na samym początku Hopium robiło sporo piw z ziołami różnych.
Piwoteka zrobiła sezonę z ziołami, niezłe ziółko. Pamiętam, jak te zioła dodawaliśmy. I wyszło, że tych ziół było troszeczkę za dużo i tak było bardzo mocno ziołowe.
Ciekawe, bo ten dodatek bazylii powoduje, że czuję tutaj pomidora, <laughs> którego tutaj oczywiście nie ma,
No.
<laughs> ale pomidor tak często występuje z bazylią, że gdzieś tam z tyłu głowy.
Natomiast zupełnie nie czuć truskawki. Truskawki jest 10%, bazylii 0,01%. No, jakbym wąchał słodką pizzę.
Tak.
Jest słodycz w aromacie, ale taka właśnie... Wydaje mi się, że to jest jakiś słodki pomidor. Taki dziwny. Dlaczego ten pomidor jest słodki? O co chodzi? Bo bazylia to tak, spoko. Mogliby tutaj jeszcze trochę diacetylu zrobić, żeby tak się kojarzyło z mozzarellą.
<laughs> Tak.
Nie, no.
Wszyscy marzą o piwie z diacetylem.
Znaczy to byłoby śmieszne, ale niekoniecznie tak.
Niekoniecznie dobre.
Ja nie powiedziałem, że jest to piwo ciemne.
Jest napisane ciemno?
Jest napisane ciemne.
Ciemnawe?
No raczej jasne.
Nie no, średnie.
No ale okej, zdarza się. No, mam skojarzenie z pizzą. No nie da się od tego uciec.
Ja też. Ale jest ciekawe, jest smaczne. To nie jest tak, że coś jest nie tak z tym piwem, tylko po prostu no, bazylia powoduje to skojarzenie.
Tak.
Znaczy, mnie się nawet nie kojarzy z pizzą, tylko z sałatką caprese.
No w sumie tak, bo nie ma innych pizzowych aromatów tutaj.
Mhm.
Czyli bazylia zamienia truskawkę w pomidora.
Jedno i drugie czerwone.
No w sumie.
Nie, to jest bardzo ciekawe piwo. To jest w ogóle sour. Jest trochę kwaśne, nie jest bardzo kwaśne.
Mhm. I nie zawiera laktozy.
A mimo to jest jakaś tam słodycz w tym.
Mhm. No fajne jest to, że ta kwaśność w nim jest taka stonowana. Więc całkiem przyjemne do picia. Jeżeli ktoś lubi bazylię, no bo kogoś może po prostu ten aromat odrzucić, stwierdzić, że nie, nie, sorry. No, jakby trochę może bardziej truskawka była truskawką, a nie pomidorem, to byłoby jeszcze ciekawie, żeby taka fajna słodycz sugerowana w aromacie, a następnie przełamywana przez kwaśność piwa. Drugie piwo, jakie dzisiaj spróbujemy, to
Nolan. I jest to Orange and Oregano Sicilia Style Hazy IPA.
ojejku.
Co jejku.
No dużo uszek w tym barszczu.
Dużo uszek w tym barszczu, ale no, brzmi dobrze chyba. Nie? Moim zdaniem brzmi dobrze.
No, piszą, że lubią soczyste ipki, klasyczne koktajle na bazie włoskich biterów i pizzę. Dlatego Nolan jest niejako połączeniem wszystkich wymienionych powyżej.
Nolan w języku Indian Abenaki oznacza 5, bo jest to piąte piwo w nowej szacie graficznej.
I zdecydowanie bardziej przemawia do mnie takie nazewnictwo niż takie dzidy, strzały i inne takie.
Pachnie mocno pomarańczowo. Już po prostu po otwarciu puszki się uniósł aromat.
I tu mamy w składzie pomarańcze sycylijskie 5%, chmiel, oregano 0,01%.
To jest ciekawe, bo jak otworzyłam puszkę, to od razu buchnęły mi te pomarańcze, a jak teraz to wącham, to czuję oregano.
No. No to oregano jest takie naprawdę bardzo mocno.
Ma goryczkę. I to jest goryczka z oregano, co prawda, ale
Tak, taka ziołowa jest.
<laughs> jest goryczka.
No jest tutaj 3 na 5 w goryczce, więc całkiem sporo. No jest intrygujące. Natomiast czy oregano pasuje do piwa? Znaczy myślę, że jest go tutaj troszeczkę jednak za dużo. Jakby ono po prostu dominuje.
Mhm.
Dominuje w aromacie i też jest bardzo mocno, można powiedzieć, że dominuje w smaku. Więc gdyby tego oregano użyć o wiele mniej, żeby ono było tylko taką nutką między tymi pomarańczami, to myślę, że efekt byłby zdecydowanie ciekawszy.
Mhm.
A tak to jest, no to jest taka ciekawostka. Podobnie jak no okej i piwa z warzywami.
Nok.
No ok. Czy to będzie nowy trend? Będzie jeden browar robił z warzywami, jeden z ziołami, jeden z kartoflami, różnymi kartoflami.
Myślę, że to jest trend pod uczestnika festiwali, który nie jest beer geekiem. Czyli dla takich osób, które chcą spróbować czegoś ciekawego, ale nie chcą koniecznie spróbować 5. czy 10. IPy, tylko tutaj jest coś z oregano, to spróbuję tego z oregano.
Znaczy piwo samo w sobie jest całkiem spoko.
Mhm.
Fajnie, że jest goryczka. Więc
Ja bym wolała trochę więcej pomarańczy.
tak, więcej pomarańczy byłoby tutaj. No i troszeczkę jednak zredukować to oregano. Z tych piw, które piliśmy, myślimy, że to będą raczej, że ja tak uważam, że to będą raczej jednorazowe, no bo to i tak było kooperacja na specjalne wydarzenie. No piwo z oregano to jest raczej ciekawostka. Nie wydaje mi się, żeby jakikolwiek browar w Polsce był w stanie piwo, które tak mocno daje oregano, sprzedawać na co dzień, zrobić z tego piwo flagowe, więc raczej nie. Zobaczymy, jak będą wyglądały dotychczasowe główne piwa browaru. I ciekawe, czy klient to kupi. Bo ci, którzy byli przyzwyczajeni do tego, że zamawiali haha tępą dzidę, czy będą skłonni zamawiać to samo piwo, ale z inną nazwą, która już nie będzie taka śmieszkowa. No mam nadzieję, że tak, że oni też trochę dorośli.
No, mnie nie przekonują etykiety, ponieważ to są po prostu kolejne mazieje. Ja wiem, że tutaj to mają być przekroje kamieni szlachetnych, tak? Czy półszlachetnych.
Mhm, tak. Różnych rodzajów kamieni agatu.
No one tak czy inaczej wyglądają po prostu jak plamy.
No nie, te etykiety
Więc to są kolejne takie same etykiety na rynku.
nie wyróżniają się pośród wielu bardzo podobnych, kolorowych etykiet, gdzie nie ma, nie widać, co to jest faktycznie.
Tak, no, natomiast są
No bo patrzysz na to i tak, ale co to?
lepsze niż Tępa Dzida i Koń Zwalony.
Tak. Ale może wy macie inne zdanie na ten temat. Może po prostu my jesteśmy starzy i się nie znamy. Nie jesteśmy na tyle zabawni.
<laughs>
Generalnie krok w dobrym kierunku.
Tak.
Rebranding pokazujący, że jest to jednak poważny browar. Parabrowar.
Wróciłam do tego z bazylią i cały czas czuję pomidora.
I co?
<laughs>
No, przypomina mi się Neapol. Wącham coś właśnie, czuję pomidora, bazylię i widzę tą pizzę, którą właśnie do mnie niosą, którą zaraz będę jadł. Widelcem i nożem. I bez sosu czosnkowego i bez keczupu. No, tak jak należy.
I bez ananasa nawet.
No, nawet bez ananasa.
Dajcie znać, co wy sądzicie o tej zmianie, czy może uważacie, że zabawne nazwy są fajne, tylko my się nie znamy i jesteśmy zbyt poważni i chcemy, żeby piwo było
Starzy, to się mówi starzy.
postrzegane jako produkt premium, a nie obiekt żarcików na spotkaniu wąsatych wujków.
Dawajcie znać, a my się widzimy.
Za czas jakiś.
Zioła.
Ziła.
Zioła w polskich... Zioła.